Gdybym nie patrzył na ekran telewizora, to miałbym wrażenie, że oglądam jakiś amerykański film sensacyjny, a to relacja z wojny u naszych granic.
Ech. Wiem, o co chcesz zapytać, ale pozwól mi, że się jakoś zgrabnie wymigam od odpowiedzi. Niezręcznie mi jest ustosunkowywać się do tego, co robią moi koledzy, koleżanki po byłym fachu. Natomiast powiem z własnego doświadczenia, że do każdej niestandardowej sytuacji musisz mieć czas, miejsce, przestrzeń, żeby się przygotować. Musisz mieć dystans, czas na ten dystans, żeby spojrzeć na sytuację z boku, żeby wymyślić siebie w danej sytuacji, mieć pomysł na siebie, na to, jak się zachowywać. I tego czasu po prostu brakuje. Ty też tego czasu potrzebujesz zapewne w tym, co ty robisz, w swoim zawodzie.
No to prawda, zawsze przed wykonaniem jakiegokolwiek kroku w stronę klienta, rzecz jasna sprawdzam zakres prowadzonej przez niego działalności, ale przyznam Ci się szczerze, że szukam tam ludzi, dlatego że są dwie metody sprzedaży, fast food i slow food. Fast food to kawalkada brokerów, którzy wykonują setki spotkań miesięcznie i na każdym takim spotkaniu gwarantują swoje indywidualne podejście do takiego klienta. Lub moja filozofia slow food, gdzie prócz tego, iż muszę być pewny, że moja firma Prospektor jest w stanie zapewnić dobry serwis brokerski u potencjalnego klienta, to szukam tam ludzi, z którym można robić dobre rzeczy, czy to dla dzieci, dla sportu, czy po prostu dla ludzi. A to dlatego, że uważam, że takie partnerstwo może przetrwać lata i wnosi wielką wartość dodaną do obu tych firm. Nie wiem, czy uważasz, że ma to sens?
No ma to sens. Ma.